Sick bubble girl.
Siemano, z tej strony Cyreusz Play Games. Witam was. To jest krótki odcinek, bo chcę powiedzieć, że robię rekrutację do gildii mojej. Wystarczy napisać yy, pod filmem w komentarzu swój wiek, nick i czy ma się TeamSpeaka, bo jak chcesz dojść do mojej gildii, to, to jest obowiązkowe, żeby ze mną pogadać, tam z innymi ludźmi. I tak, i co jeszcze trzeba zrobić? Jedynie zalajkować filmik i to wszystko. Tak. Mm. Jestem teraz nad spawnem tutaj. I tak. Coś tutaj robiłem takiego? No nie specjalnie. Jedynie trochę E Q. Ale tak się mocno zniszczyło, bo jak widać w prawym rogu trochę tutaj się lałem i nie radłem. Cud. Dobra, no to tak. Zachęcam do składania podań w opisie, w komentarzach. No. I wtedy pomożecie mi jeszcze surowców zbierać, bo przygotowuję na film. Już trochę mam. I tak, i zaraz chyba nagram kolejny odcinek, ale z, z hardcora. To ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subujcie. Składajcie podania. Opis, wszystko w opisie będzie. Czytajcie. No to na razie, pa.